Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, święcenie pokarmów na świąteczny stół jest zwyczajem w Kościele bardzo starym. Przypomina nam prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła, który pisze: czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Boga. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto Zmartwychwstania święcimy także pokarmy. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa Zmartwychwstałego we mszy świętej Wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń przy dzieleniu się świątecznym jajkiem, znakiem naszego życia. Prośmy zatem, aby dobry Bóg pobłogosławił pokarmy, którymi będziemy dzielili się w ten świąteczny poranek. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu. Pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław to mięso Wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Rzeczą jest spotkać i doświadczyć obecności Jezusa Chrystusa. Dziś przychodzimy z pokarmami do świątyni, a więc jest ten moment, kiedy mogę się zatrzymać i adorować Chrystusa w grobie Pańskim. Zachęcam Was serdecznie do tej modlitwy, także rodziców, by z dziećmi tutaj przed Chrystusem, naszych bliskich, ale także w naszej modlitwie prośmy o pokój wieczny dla tych, którzy z nami już nie zasiądą do tego świątecznego posiłku. Zapraszam bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym na liturgię paschalną na godzinę 21 ze świecami. Rezurekcja jutro o godzinie 6 rano. Życzę Wam, abyśmy spotkali się wszyscy przy Jezusie Chrystusie grobie, przy Jego abyśmy z tą samą radością, z którą Maria Magdalena poszła do swoich uczniów, mogli pójść do tych, którzy są dla nas bliscy i ważni i powiedzieć: spotkałem Jezusa. On mi powiedział, Bóg jest miłosierny. Dobrego, niech Wam Pan Bóg błogosławi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Następne poświęcenie pokarmów o godzinie 13 i 14:30.